Grudzień to dla wielu ogrodników czas odpoczynku, ale to właśnie teraz popełnia się błędy, które potrafią zniszczyć rośliny na kilka kolejnych sezonów. Jeśli chcesz uniknąć strat na wiosnę, zostań ze mną do końca, bo te grudniowe pułapki naprawdę potrafią zaboleć. Wiesz, że większość problemów z roślinami wiosną powstaje zimą? Zbyt mokre podłoże, złe zabezpieczenie przed mrozem, a nawet pewne grudniowe porządki, które wyglądają niewinnie, mogą sprawić, że rośliny po prostu nie przetrwają. Dzisiaj powiem Ci, czego absolutnie nie robić w grudniu, aby ogród wszedł w nowy sezon w 100% sił. Grudniowe odwilże są zdradliwe. Wielu ogrodników myśli, że kiedy temperatura skacze do kilku stopni na plusie, okrycia można zdjąć. To błąd. Rośliny potrzebują stabilnych warunków, a chwilowe ocieplenia w grudniu są normą. Jeśli odsłonisz je teraz, a mróz wróci nagle, system korzeniowy może zostać poważnie uszkodzony. Zasada. Okrywy zdejmujemy dopiero w stałych dodatnich temperaturach, najczęściej na przełomie marca i kwietnia. Często słyszymy: niech napiją się na zimę. Niestety to tak nie działa. Nadmierna ilość wody w glebie zwiększa ryzyko przemarzania, a w przypadku roślin zimozielonych może doprowadzić do gnicia korzeni. W grudniu podlewamy tylko wtedy, gdy panuje dłuższa susza i ziemia nie jest zamarznięta. Grudzień to zły miesiąc na cięcie. Rośliny są w spoczynku i każda ingerencja zwiększa ryzyko przemarzania ran. Wyjątek. Usuwamy gałęzie połamane, chore lub te zagrażające bezpieczeństwu. Nic więcej. Czekałeś na mocniejszy mróz? Fatalny pomysł. Rośliny zimozielone, trawy ozdobne, młode nasadzenia i byliny rozmnażane jesienią. Wszystkie wymagają ochrony jeszcze przed pierwszymi silnymi spadkami temperatur.
Wielu ogrodników myśli, że robi porządek, a tak naprawdę usuwa naturalną kołderkę izolacyjną. Śnieg działa jak najlepsza włóknina. Chroni korzenie, zatrzymuje wilgoć, stabilizuje temperaturę gleby. Usuwamy tylko śnieg ciężki i zbity na żywopłotach lub iglakach, żeby nie połamał gałęzi. To jeden z cichych zabójców murawy. Chodzenie po trawie pokrytej szronem lub lodem powoduje mikropęknięcia źdźbeł. Na wiosnę pojawiają się żółte place i przerzedzenia. Omijaj trawnik zimą, szczególnie wcześnie rano i późnym wieczorem. Grudzień to najlepszy moment na czyszczenie narzędzi, sekatorów, doniczek i skrzynek po sezonie. Jeśli zostawisz to na wiosnę, przeniesiesz grzyby i bakterie na świeże rośliny. Wystarczy ciepła woda i szare mydło. Pelargonie, fuksje, begonie bulwiaste, kłącza dalii. Jeśli zimujesz je w garażu lub piwnicy, grudzień to obowiązkowa kontrola. Usuń stare liście, sprawdź, czy nie pojawiła się pleśń i upewnij się, że temperatury nie spadają poniżej 5 stopni Celsjusza. Wielu ogrodników robi to źle. Wsypuje chleb, resztki lub mokre ziarna. Chleb szkodzi ptakom, a zepsute jedzenie powoduje choroby. Dokarmiaj słonecznikiem, orzechami, tłuszczem, kulami energetycznymi. I pamiętaj, raz zaczynasz, karmisz całą zimę. Grudzień to idealny moment, by zaplanować zmianowanie warzyw, nowe rabaty, rozmieszczenie donic, zakup nasion na wiosnę, kalendarz zabiegów. Dobre planowanie zimą oszczędza masę czasu w marcu i kwietniu, kiedy jest najwięcej pracy na początku sezonu. I to właśnie są najczęstsze grudniowe błędy, które nie tylko spowalniają rozwój roślin, ale potrafią zniszczyć cały sezon. W opisie znajdziecie link do odcinka, w którym opowiadam o pracach, które warto wykonać w ogrodzie w grudniu. A jeśli ten film był pomocny, zostaw łapkę i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.